Cześć, witajcie drodzy widzowie, zapraszam Was do unboxingu. Ja to już wiem, że to są magazyny Nexo, Wy tego nie widzicie. Poczta na szczęście dała radę. To jest właśnie ten problem z przesyłkami poleconymi, że są one niestety rejestrowane na każdym etapie. No ale to już pomijam. Przesyłka od Media Service Zawada, od wydawcy tego magazynu doszła tutaj w całości. Jak widzicie, dodatkiem są także karty Nexo, naklejki Nexo, więc te z magazynu, który recenzuję, odkładam dla Was. Dorzucę jeszcze do tego magazynu, do tego pakietu. Tak więc już mamy dwa magazyny do konkursu. No i jeśli chodzi o konkurs, no to męczycie mnie, żeby było trochę więcej tych nagród. Powiem tak, w tym momencie nie obiecuję, ale jeśli jakieś tam odpowiedzi na nadchodzący konkurs, którego jeszcze tutaj nie ogłaszam, będą w jakiś sposób porównywalne, będzie wysoki poziom tych odpowiedzi, no to na pewno Wam coś pomyślę, żeby jednak nie tylko jedna osoba wygrała, ale żeby jeszcze jakąś tam nagrodę pocieszenia wymyślić. Tak więc spokojnie, spokojnie myślę nad tym. Rozpakujemy sobie oczywiście jeden blistr. Zobaczmy, co my tu mamy. Jakiegoś Merloka w tle. Drużyna Nexo, ale tutaj nie widzę nikogo znajomego z ekipy. Oczywiście jakiś bot. Tak on wygląda. Macy. Ładna naklejka. I tutaj kolejna część czegoś. Tutaj ciężko mi powiedzieć, ponieważ magazynu z tego na naklejki nie przeglądałem, więc nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co to może być. Dobrze, przechodzimy do samej saszetki. <clears throat> Tak ona wygląda. Ale najpierw oczywiście przejrzymy sobie magazyn. Tutaj standardowo odnośniki do każdego etapu recenzji. Kamienny bolid plus combo moc Nexo, wielki zły jester. Ciekaw jestem, jak ona wygląda, ta combo moc do pobrania. Tak ona chyba tutaj się prezentuje. Z strony 4 i 16. Dla 4. No to tutaj widzimy, jak nasz bolid będzie wyglądał, z jakich elementów się składał, więc możecie zobaczyć od razu. Takie elementy. Mam nadzieję, że wszystkie będą. Chociaż nie, tutaj mi się pomyliło, bo jeden z widzów miał tutaj problem ze znalezieniem tych właśnie wszystkich elementów, ale mu się po prostu rozsypały, jak tam dobrze widziałem na filmie, i znalazł po czasie. Standardowo komiks, tutaj bez zmian. Kreska ta sama, nic się nam nie zmienia. Ucieczka Arona, czyli jakieś dopasowywanie elementów widzę do postaci zielonego naszego, chciałem powiedzieć ninja, <laughs> ponieważ jestem w Ninja Go mocniej tutaj zainteresowany, naszego zielonego wojownika Nexo. Tak, przechodzimy do plakatu.
Tak, pojazd bojowy Lensa. Tak on wygląda. Ładna kolorystyka, tutaj nie mogę mieć zastrzeżeń, tutaj już troszkę ciemniej, mniej mi się podobają właśnie ta fala tych potworów tegorocznych. I ta kolorystyka też jest taka, powiedzmy, neutralnie do niej podchodzę. Magazyn Lego Ninjago, prezent w postaci Lloyda. Tutaj zapowiedź właśnie tego magazynu, znaczy zapowiedź, no wiecie, o co chodzi. <laughs> Jeśli kupisz ten magazyn, no to wiesz, że już możesz nabyć także magazyn Ninjago. I oczywiście komiks tutaj bez zmian. Na końcu będzie rozwiązanie konkursu. Daj mi nogę, twój tułów wygląda znajomo, czyli dopasowywanie postaci. Ja tu się domyślam jednej postaci, dwóch już dwie bym wiedział, trzy. Mam nadzieję, że wy także już wszystkie rozpoznaliście. Takie zagadki mamy tutaj w tym magazynie. Zobaczmy dalej. Oczywiście właśnie konkurs, rozwiązania konkursu. Zapowiedź magazynu Cartoon Network, dwie figurki lub jedna figurka. Dwa super prezenty. Co my tu mamy? Nie chcę tego czytać, bo nawet The Trash Pack. Zobaczmy, co to jest. Jeśli ktoś z Was kupił taki magazyn, to dajcie mi znać, co to jest w ogóle z tych rzeczy. Tak więc magazyn na plus, standardowo tutaj z komiksem. Aaron będzie, no Aaron tutaj wspominany w magazynie będzie z kombon mocą Nexo, 13 klocków Lego. Coś tu będzie strzelać, ta zbroja mi się podoba, zielony. Tutaj z tym srebrnym też będzie ładnie się zgrywał, więc już czekam na ten magazyn. Już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że Wy także. Ale już przejdźmy sobie do... I zobaczmy jeszcze datę, kiedy? 14 lipca, więc tutaj, żeby tej recenzji stało się zadość. I możemy przejść już do samej saszetki. Otworzymy ją sobie tutaj na wizji. Zbudujemy ten pojazd, jeśli kogoś to interesuje, a jeśli nie, no to wiadomo, standardowo tu gdzieś odnośniki do... czasowe odnośniki do dalszej części recenzji. Muszę sobie otworzyć chyba, tak przypuszczam, ten zestaw. Ten kolor klocków mi się podoba, wam powiem. Tu nie mogę mieć zastrzeżeń. Zrobimy zoomik oczywiście, malutki, niewielki. Cyk. I już budujemy ten pojazd. No dość szybko nam pójdzie, tutaj wiele elementów nie ma. Ale z poprzednim zestawem będzie chyba się ładnie komponował, z figurką, z postacią. Sam także, jeśli będzie jakiejś odpowiedniej wielkości, no to też będę mógł mu dodatkowego plusa wystawić. Co do kolorystyki już się nie mogę przyczepić. Standardowa Nexo tych właśnie negatywnych wojowników, negatywnych bohaterów. No i korzystając z okazji, chyba mogę jeszcze powiedzieć, no właśnie o czym, <laughs> ponieważ trochę się na kanale dzieje, codziennie staram się dla Was coś wrzucić. Dzięki za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. Pozdrowienia w swoim czasie także powstaną. Tutaj Ta seria Wam się cały czas niezmiennie podoba, więc będę ją kontynuował. Q&A w swoim czasie też powstanie. Mam nadzieję, że w weekend uda mi się odpowiedzieć na Wasze pytania. Co do pozdrowień, być może zrobię je w takiej okrojonej formie, czyli same pozdrowienia. A coś więcej, to co właśnie Wam zasugerowałem w informacjach, w pozdrowieniach i informacjach, to być może po prostu zrobię za jakiś czas, żeby już mam jakieś tam pomysły, już jakieś takie ciekawe, ładny klocek w ogóle niebieski. Chyba z serii Friends też się tak pojawiały, coś kojarzę, ale nie pamiętam dokładnie. No i propos jeszcze tych pozdrowień wracając, postaram się właśnie je też dość szybko nagrać, ale tą rozszerzoną wersję trochę później. A zresztą zobaczymy, może będę miał więcej czasu, to uda mi się to wszystko ogarnąć szybciej, ponieważ jeszcze budowa miasta, cały czas te recenzje magazynów, troszkę zaniedbuję inne recenzje, po prostu wrzucam speed buildy i pokazuję Wam na końcu, jak te zestawy wyglądają, żebyście mogli chociaż je w takiej formie zobaczyć. Niestety na recenzję taką profesjonalną, w cudzysłowie profesjonalną, <laughs> nie mogę mieć niestety, nie mam niestety za wiele czasu. O, dali mi ekstra chyba klocek, albo się gdzieś pomyliłem w budowie. Tak więc, a nie, dobrze, dobrze, tu ma być. No, już myślałem, że ekstra, a po prostu jak się zagadam, to... No i tak wygląda pojazd. Już przechodzimy do recenzji w tym momencie. Zestaw pod względem liczby elementów, no, wypada całkiem nieźle, 31, przynajmniej ja tyle naliczyłem, więc nie jest źle. Nie widać tego w tym pojeździe, jest taki zbity, taki ma no wręcz takie ubogie kształty, nie ma tu zbyt wiele detali, ale jeśli chodzi o mocerów, wydaje mi się, że klocki będą fajnym dodatkiem do ich zestawów, ponieważ jeśli chodzi o takie dyski, no to już macie je 4, takie okrągłe też 4 elementów jest takich, no pod względem różnorodności są całkiem, całkiem fajne. Tak on wygląda pod spodem. Sobie odepnę go z mojej podpórki. Tak wygląda pod spodem. Tak więc tych elementów też się cieszę, ponieważ jest to całkiem ciekawy kolor. A w połączeniu z gargulcem z poprzedniego numeru, no to prezentuje się już naprawdę świetnie. Wydaje mi się, że tak można go tutaj postawić. Tego nie będę niestety eksponował, ponieważ to odpada z ręki tego naszego potwora. I już całkiem fajnie to wygląda. Stojąco bardziej wygląda to jak jakaś deskorolka. I od tej pory już tak będę na to spoglądał. Taka deskorolka przerośnięta z jakimś dopalaczem. Ale całkiem, całkiem, całkiem fajnie to się prezentuje. Kolorystyka, no mi się nie podoba, tak? Ale to jest kwestia gustu. Pod względem takiej estetyki to wszystko pasuje do siebie, tak? Ale nie trafia w moją, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Jeśli chodzi o kompletność zestawu, no to w tym momencie on naprawdę świetnie wygląda. Tutaj jeszcze z tym bojowym elementem naszego gargulca. Już wszystko pasuje do siebie, widzicie te elementy tutaj kolorystycznie skrzydła z kołami, tak więc nie mogę się do niczego przyczepić. Ze swojej strony mogę Wam ten magazyn polecić. Cieszę się, że mogłem go zrecenzować dla Was. Dodatkiem, bonusem są tutaj naklejki, które dostajemy razem z tym magazynem, więc już opłacalność jest naprawdę dobra. Kolejny magazyn także będzie ciekawy. Wam dziękuję za obejrzenie tej recenzji i widzimy się już niedługo w kolejnej recenzji magazynów LEGO, a już coraz bliżej jest konkurs, który na pewno dla Was przygotuję i nagrody pocieszenia będą. I miałem tu nawet coś przygotowane, żeby Wam pokazać, jaka będzie nagroda pocieszenia. Tutaj kumaci zrozumieją, jaka to będzie minifigurka. Tak więc dzięki Wam jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam i widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. Pozdrawiam, do następnego. Cześć!